Kolejny piękny odcinek z jazdy wagonikiem. Zrespmy sobie oczywiście nasz pierwszy wagonik, wsiądźmy do środka i lecimy sobie już oczywiście do przodu, ponieważ dzisiaj znowu będziemy jeździć wagonikiem, czyli czymś naprawdę bardzo pięknym, bardzo cudownym. Z takiego powodu, że to będzie najtrudniejsza jazda wagonikiem w moim życiu. Serio, ten tor, mimo to, że jest naprawdę bardzo krótki, to sami widzicie, co się dzieje. Ona już spadła na dół, mi się na szczęście udało wyskoczyć, za co w tym momencie możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to jest refleks. A my dzisiaj postaramy się przejść tą grę do końca, chociaż wiem, że to będzie naprawdę bardzo trudne. Mogę cię zepchnąć? No dobra, na dół, idź mi z tym wagonem. A, nie, nie, no co ja zrobiłem? Niestety zostałem troszeczkę strollowany, ale spokojnie, nic się nie stało. Już teraz jedziemy sobie powolutku do przodu. Czy tam właśnie leci jakaś rakieta, czy mi się wydaje? Tak, to jest rakieta, która... Ej, walnij w nich, patrzcie, walnij w tę rakieta, nie wierzę w to. I co? <laughs> Dobra, chyba właśnie zniszczyła jakiś wagonik, więc to wyglądało naprawdę całkiem ciekawie. Proszę, nie wiedź to, proszę, zostaw to, nie zniszcz na wagonika, dziękuję. Dobra, jest na razie wszystko w porządku. Jedziemy sobie cały czas do przodu i póki co to chyba nic nie chce nas zniszczyć, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Może poza rakietą, stój, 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 stój! Nie! <laughs> Ej, dobra, naprawdę brakowało nam mega, mega mało, żeby w tą rakietę uderzyć i tak w sumie to chyba w ostatniej sekundzie zatrzymałem. Już widzę kolejną, tylko ta chyba nie powinna w nas uderzyć na szczęście. Nie, dobra, tam sobie szybciutko ominiemy, tam sobie poleciała ta, którą ominęliśmy i jedziemy sobie dalej do przodu. Co to jest, co to jest, co to jest? Stój, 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 zatrzymaj się. Ej, ja wiem, co ja zrobię, patrzcie, zrobię im pranka, czekajcie, podjedźmy do przodu. Stop! Nie, ej, zniszczę je, zniszczę je. A, no nie, jak mało brakuje. Dobra, weź się cofnij do tyłu troszeczkę, dobra, jedźcie do tyłu. Narka, narka. <laughs> Dobra, nie będziemy ich trollować. Jedźmy sobie po prostu do przodu, zaraz sobie może kupimy jakieś fajne rzeczy ze sklepu. A, te w ogóle toporki zniknęły, więc jest wszystko w porządku. Tam na dole sobie jadą kolejne wagoniki i chyba nic póki co nie chce nas zniszczyć, więc jest naprawdę, może poza tymi rakietami, stój, zatrzymaj się, proszę, proszę, proszę. Okej, tu były tylko 3 rakiety. Na szczęście żadna mnie nie zniszczyła. Jedziemy dalej do przodu. Ej, mega dobrze na razie udaje nam się wszystko omijać i chyba jest wszystko w porządku. Tak sobie czekam, czy tu będzie gdzieś jakaś kolejna pułapka. Mamy jakiś znak. Znak nam pokazuje, żebyśmy jechali w prawą stronę. Czy się zatrzymałem? Nie, dobra, na szczęście nie zatrzymałem. Stańmy tutaj i mamy teraz dźwignię. Możemy jechać albo w prawo, albo prosto. W prawo jest pizza, czyli koniec gry, a prosto, no w sumie nic tam nie ma. Ale możemy tam pojechać, bo czemu nie? Tutaj ogólnie chyba też powinien być jakiś piesek z tego, co widziałem, ale tego pieska tym razem nie było. One jadą za mną, czy nie? Jadą za mną. To może tu jest na przykład coś ukrytego, nie mam pojęcia. Wejdźmy sobie jeszcze teraz w sklep, bo wiem, że w sklepie możemy sobie kupować różne ciekawe rzeczy, tak jak na przykład inwazję nubków. Czemu sobie nie kupić inwazji nubków za 25 robuxów? Właśnie kupiłem inwazję nubków, tylko nie wiem, gdzie te nubki się zaczną pojawiać. Gdzieś chyba na tym torze powinny się pojawiać, tak mi się wydaje, ale nie wiem, bo jeszcze żadnego nie widziałem. I wejdźmy sobie jeszcze w sklep i kupmy sobie na przykład, co można sobie jeszcze ciekawego kupić? O, atak rakiet. Atak rakiet za 25 robuxów został również zakupiony. Te rakiety już widzę, jak tam sobie gdzieś latają i nawet chyba pierwsze nubki tam jeżdżą. Tylko wiecie co, fajnie by było tam wrócić, bo póki co jesteśmy strasznie daleko. Ja sobie może troszeczkę przyspieszę, bo strasznie wolno, nawet nie mogę tego kliknąć, bo trudno jest to trafić. Dobra, szybciej, jedź troszkę szybciej, dojedźmy sobie do samego końca, bo ja nawet nie wiem, czy cokolwiek tutaj znajdziemy. Patrzcie, i tam jest nubek, który dostanie za rok. Ile tych rakiet teraz? Ej, tych rakiet jest teraz naprawdę mega dużo. No nic, zobaczymy, czy jechaliśmy tutaj na marne, czy może faktycznie... Co to teraz jest? Ej, tu faktycznie coś jest na samym końcu. Wow, <laughs> co się dzieje teraz? To wygląda jak jakieś sekretne zakończenie, więc mega fajnie, że udało nam się tutaj... Co się z nami teraz dzieje? Gdzie my teraz lecimy? Nie, dobra, spadniemy tutaj? Jesteśmy z powrotem na respie. Wow, udało nam się. Aha, no to w sumie było dosyć ciekawie, bo mamy całe ogromne pole teraz otwarte. Czy obok mnie przeleciała rakieta, czy mi się wydawało? Nie, możecie napisać w komentarzu. Weźmy sobie oczywiście teraz kolejny wagonik i dojdziemy sobie ponownie do samego końca, tylko tym razem tą główną trasą, a nie tą drugą. A, teraz nam nawet zniknęła cała. Co jeszcze ciekawego mamy w tym sklepie? Możemy sobie kupić sztorm za 25 kolejnych robuxów. No to czemu nie? Możemy sobie go oczywiście kupić. Wow, nawet pogoda się bardzo zmieniła i teraz mamy nubki, mamy rakiety. <laughs> To właśnie walnął kogoś piorun. Ej, to wyglądało naprawdę bardzo fajnie. Tam walnął... Co to teraz? Czy tu spadł autobus, czy mi się wydaje? A, ja się jeszcze troszeczkę wywaliłem niestety. Mogę to jakoś cofnąć. Dobra, oni mi może walną i wtedy się cofnę. Niestety się tak nie stało. Więc musimy pojechać od samego początku. Nie, tu jest wagonik. Stój, stój, stój. Zatrzymaj ten wagonik, proszę, proszę, proszę. Jest, mamy go. <laughs> Jakim cudem on nam się rozwalił? Naprawdę, żeby przejść tą grę, to jest coś niesamowitego. Chociaż mamy już jeden ending, więc jest fajnie. Przejdźmy sobie teraz tutaj, pojedźmy sobie do przodu. Wow, dobra. I nie widziałem tej rakiety, a było naprawdę bardzo blisko. Jedziemy sobie dalej do przodu. Troszeczkę chyba wypadliśmy z toru z tego, co widzę, ale możemy tak jechać, więc jest póki co dosyć dobrze. Wszędzie widzę rakiety, wszędzie widzę pioruny. Nie wiem, czy są gdzieś jeszcze te nubki, które... Czemu tu kolce jakieś wyskoczyły? Dobra, nubki, zostawcie mnie. <laughs> Ale ich tam walnęła rakieta, teraz widzieliście to? Wow, ej, to było też mega blisko. Nie, nubku, proszę cię. Ej, zniszczyliśmy nubka. O, ale dostał. Ej, to mi się podobało. To wyglądało naprawdę bardzo ciekawie, tylko wiecie co? Ja się boję. A, zresztą się obok nas nubek i spadł obok nas nubek. I jeszcze nad nami są dwa kolejne nubki, więc nawet nie wiem, jak te nubki jeszcze będą, jeszcze 11 sekund będą trwać, więc mamy troszeczkę korek. Przejdźmy się na pieszo, bo nic na razie z tym nie zrobię. Musimy poczekać, aż te wszystkie eventy miną, a jest tego strasznie dużo. Siemka, nubku, pomóc ci? No chyba nie mam... A, dobra, nubki właśnie zniknęły. I mamy wagonik, który jedzie i możemy chyba nawet do niego wskoczyć, więc czemu tak nie zrobić? Wejdźmy sobie tutaj do naszego koleżki. Halo? <laughs> Co ja zrobiłem? Jak to się stało? Ej, to działa w ogóle? Jest, ej, odblokuj się, czekajcie, może się... Odblokowałem to, nie wierzę w to. Co się stało teraz? Nasza burza dosłownie za chwilę powinna się skończyć, więc proszę, żebym nie dostał już żadnym piorunem. I autobusem przy okazji, bo autobusy też niestety spadają w tej grze z nieba i rakietki, które sobie latają. Okej, wszystkie eventy nam już minęły, więc powinno być teraz spokojnie, poza tymi rakietami, ale rakiety sobie ominiemy. Wow, ej nie, no proszę cię, czemu ty mi to zrobiłeś? Jakim cudem ja zmieniłem się w nubka? I jeszcze w dodatku mamy tu jakiś ogromny kamień, który niszczy wagoniki. Tak, on dosłownie niszczy wagoniki i nie możemy się go pozbyć. Nie wiem, czemu jestem nubkiem, naprawdę <laughs> nie pytajcie się, czemu jestem nubkiem, ale chcę się wreszcie stąd wydostać. Dobra, kamień nam zniknął, więc teraz możemy sobie wejść do... No nie możemy sobie wejść do wagonika, bo ktoś mi go zajął. Wreszcie udało mi się wydostać z tego całego bałaganu na dole, a uwierzcie mi, że było to naprawdę bardzo trudne. W dodatku jestem zmieniony w nubka i ktoś odpalił burzę, więc możemy dostać piorunem, jest na to naprawdę bardzo duża szansa, ale póki co jest wszystko w porządku i oby tak zostało. Proszę zejdź nam z drogi, co to jest, co to jest? No i cały wagonik nam się znowu zniszczył. Musimy zaczynać niestety od samego początku. Tak, jeszcze w dodatku spadłem sobie na dół. Wow, co ty robisz? Ej, czy oni wpadli? Tak, wpadli do lawy. Chyba wreszcie udało mi się wydostać z tego spawna. Uwierzcie mi, że próbowałem chyba jakieś 15 minut to zrobić. A teraz za to, że oni tak trollowali mi grę, to zaraz kupię im wszystkim rakiety i nikt w ogóle się już stamtąd nie wydostanie, tylko liczę na to, że ja przypadkiem zaraz jakąś rakietą nie dostanę. Może sobie jeszcze leciutko zwolnimy, bo jedziemy troszeczkę za szybko, a bynajmniej tak mi się wydaje, bo tutaj jak pojedziemy już naprawdę troszeczkę za szybko, to jest dużo za szybko. Więc teraz tak, zaraz wejdziemy sobie w sklep, tylko najpierw widzę, że tory są chyba dobrze ustawione, więc szybko, dobra, szybko wchodzimy w sklep, kupujemy sobie rakiety za 25 robuxów, dawaj proszę, kup to. Okej, udało nam się, rakiety kupione, co tam się dzieje? Czy tam był jakiś ogromny palnik? Chyba zniknął na szczęście, więc jest wszystko fajnie, wszystko dobrze, milutko. Już jesteśmy na samym końcu, sami zobaczcie, że meta jest przed nami. Musimy tylko wlecieć do środka tej pizzy. Czy ty możesz zejść z drogi? Proszę cię, zejdź z drogi. Jest, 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 udało nam się, jesteśmy na miejscu. Udało nam się skończyć grę. Nie wierzę w to. Mamy tutaj nawet jakiegoś kota, kanapę, kolorki i jest naprawdę super. Co my możemy sobie tutaj takiego ciekawego odebrać? Dominusa to bierzemy sobie oczywiście od razu. Jakiś kolorek to weźmiemy sobie czerwony, bo fajnie wygląda. I czy tutaj jest jeszcze coś ciekawego? Nie, jest tylko jakiś obrazek z kotami, który się co chwilę zmienia. Wróćmy sobie teraz na spawn, bo możemy sobie troszeczkę trollować graczy, bo możemy teraz sobie, patrzcie, latać na przykład sobie możemy. Jestem ciekawy, czy jeżeli teraz wjedziemy sobie wagonikiem tutaj, to on nam nie wjedzie w tą ścianę, bo tutaj chyba jest jakieś ukryte przejście, z tego co widziałem, tylko że wjechanie tam będzie naprawdę <laughs> niesamowicie trudne, bo jak patrzę na to, co tu się dzieje, to i chyba zaraz kupię jakąś burzę. Patrzcie, leci rakieta, leci rakieta, walnie w nich, musi w kogoś walnąć. Proszę, no walnij w kogoś, no nie wierzę w to. I uwaga, co się teraz stanie? Nie, stój, dobra, nic się nie stało. No, zginęliśmy. Ej, jeżeli teraz wszystko stracę i będę musiał od początku wchodzić tam na samą górę, to ja się chyba załamię. A nie, dobra. Na szczęście tutaj zrespiliśmy, ale wiecie co, w tym momencie ja się już z wami pożegnam. Udało nam się przejść całą grę podwójnie, bo byłem i z tamtej strony, i z tej strony, tutaj gdzie jest ta ogromna pizza. Wróćmy sobie jeszcze na spawn, bo jestem ciekawy, co tam się dzieje, a w sumie to, no to co zawsze, stąd się po prostu nie da wyjechać, więc nie dziwcie się, że tak długo mi to zajęło, a siedziałem tutaj naprawdę bardzo długo, za co bardzo was proszę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie jakiś kolejny odcinek z jeżdżenia wagonikami i właśnie tutaj spadł prawie nam na głowę autobus, to też zostawcie łapkę w górę i możecie mi w komentarzach napisać jakąś fajną grę o wagonikach. Narka wszystkim!